Witajcie moi drodzy w dzisiejszym odcinku kolejnego odcinka już z cyklu wędkarskie Zrób to sam, czyli karpiowej kuchni, a dzisiaj będzie temat kulek proteinowych, trzysmakowych, połączenie pikantne, czyli chili, krab oraz truskawki. Świetne połączenie na zimną wodę. Nie chodzi tutaj też o aromat, bardziej zależy nam na składzie kulki oraz jej pracy w zimnej wodzie, a właśnie ta kulka świetnie pracuje w naprawdę chłodnej wodzie. Ja sobie wspólnie z Wami robię dwa kilogramy suchego miksu, bo na najbliższą zasiadkę robię sobie ich około trzech kilogramów, czyli dwa kilogramy suchego miksu pozwoli mi uzyskać około trzech kilogramów gotowych kulek. Ja wszystkie składniki jak zwykle podaję Wam na jeden kilogram, czyli procentowo dziesięć procent z jednego kilograma to jest sto gramów, piętnaście procent sto pięćdziesiąt gramów i tak dalej. Lecimy ze składnikami i do tego jeszcze wykonamy sobie taką eko zalewę, booster również do zalewania, czy do kulek, pelletów, czy ziarna. Dlatego róbmy nasze kulki. Mieszajmy suchy miks. Pierwszym składnikiem jest mączka truskawkowa. Ja wybrałem tutaj tą od firmy Carp Gravity. Uważam, że jest to naprawdę bardzo ciekawa mączka, bo jest to połączenie truskawki oraz Robin Reda, co gdy tylko ją wąchamy, to czuć właśnie tą truskaweczkę, taką słodką, ale delikatnie podkreśloną tą pikantnością Robin Reda. Można sobie taką mączkę zrobić również samemu. Myślę, że na przyszły rok, jak będą truskawki, to taką mączkę wykonamy. Jeśli takowej nie posiadacie, możecie użyć jakąś zwykłą mączkę truskawkową zupełnie innego producenta. Mączki truskawkowej Strawberry Spirit używam w ilości dziesięć procent. Składnikiem drugim, skoro kulka krabowa, no to oczywiście mączka krabowa w ilości piętnastu procent ląduje do mojego pojemnika. Bardzo bogata w białka, jest również fajnym dodatkiem na okresy jesienno-zimowe i posiada bardzo charakterystyczny, naturalny, mocno intensywny aromat, co naprawdę pozwoli fajnie i skutecznie wabić nasze karpie. Składnikiem trzecim jest również mączka rybna L T dziewięćdziesiąt cztery. Używam jej w ilości również piętnastu procent, też bogactwo wielu aminokwasów i świetnie również sprawdza się w chłodnych porach roku. Bardzo doskonale rozpuszczalna i strawna przez karpie. Dodaję sobie zarodniki pszenne. Bogactwo wielu witamin, minerałów. Bardzo fajnie komponuje się w miksach, bo te zarodniki pszenne nadają taką fajną strukturę w środku kulki i bardzo fajnie chłoną wszelkie dodatki aromatyczne i również tak delikatnie pęcznieją, jak wrzucimy te kulki do wody, co też oddaje bardzo wiele dobroci z naszej przynęty. Zarodników pszennych używam w ilości pięciu procent. Kolejnym składnikiem, również wysoko odżywczym, jest gluten kukurydziany, ten taki żółty. Również używam go w ilości pięciu procent. Lecimy dalej, komponent wszystkim znanym, a jest to oczywiście semolina. Jej używam w ilości dwudziestu procent, czyli dwieście gramów. Ja na filmie dodaję czterysta, no bo robię dwa kilogramy suchego miksu. Żółty Bird Food Yellow. T T, T T Carp chyba ma coś takiego w swojej ofercie, ale to może być jakiś inny, dowolny pokarm jajeczny dla ptaków. Często w różnych sklepach zoologicznych możemy dostać właśnie taki wilgotny, żółty pokarm jajeczny z różnymi nasionami, e, produktami takimi jak jajka w proszku. Jest to naprawdę bardzo świetny komponent i taki polecam dodać do tych kulek. Jego używam w ilości piętnastu procent. Przedostatnim składnikiem gluten pszenny, świetne spoiwo do każdego rodzaju mieszanki. Tam, gdzie macie problem, czy użyliście za dużo jakichś składników grubszej frakcji, to gluten pszenny zawsze idzie z ratunkiem i nie używam go dużo, bo tylko pięć procent, ale to ciasto będzie takie naprawdę elastyczne, takie troszeczkę gumowate, świetnie się to będzie rolowało. Glutenu pszennego pięć procent dodaję i składnikiem ostatnim suchym są drożdże piwne, które używamy w ilości dziesięć procent. Możecie też zrobić coś takiego, że tych drożdży dajecie tylko pięć procent, a pięć procent dokładacie mączki krabowej, czyli mączki krabowej zostawiacie na poziomie nie piętnastu, a dwudziestu procent, a na przykład drożdży piwnych zostawiacie sobie na poziomie pięciu procent. To już zależy od Was. Ja użyłem sobie mączki krabowej w ilości dwudziestu procent, natomiast zmniejszyłem udział procentowy drożdży z dziesięciu do pięciu. Wszystkie składniki suche mamy już połączone, teraz należy to wszystko bardzo dokładnie wymieszać i przystępujemy powoli do części płynnej. Zaczynamy oczywiście od jajek. Ja jajka wbijam ze skorupkami. One też są jako dociążenie kulki. Nie mamy co tych skorupek wyrzucać, szczególnie jeśli robimy jakieś kulki, e, zanętowe, choć i te można używać na włos. Gdybyśmy robili jakieś kulki pływające czy coś, no to pomijamy te skorupki, które właśnie są takim dociążeniem naszego miksu, ale też zawierają dużo wapnia i minerałów, dlatego je zostawiam. No i powodują też takie, taką chrupkość. Karpie, szczególnie tam, gdzie żerują na jakichś małżach i mają do czynienia ze skorupkami, to też takie kulki bardzo fajnie sobie pojedzą. Tych jajek, w zależności od wielkości, często to powtarzam, na początek polecam Wam wbić na przykład siedem średnich jajek. Ja sobie wbiłem na dwa kilogramy chyba około piętnastu albo szesnastu na początek. Gdy coś jest za suche, pamiętajmy, że zawsze to ciasto możemy dowilżyć. Lepiej dowilżyć, niż by nam tego miksu zabrakło, a ciasto byłoby za rzadkie. To jest taka mała uwaga, dlatego wbijamy sobie na przykład siedem średnich jaj do wiaderka. Glikol propylenowy, czyli konserwant. Tutaj użyłem go w ilości osiemdziesięciu mililitrów na jeden kilogram. Do mojego miksu dodałem sto sześćdziesiąt. Więcej tutaj nie potrzeba, maksymalnie do stu używajmy. Nie ma tutaj potrzeby większej ilości go stosowania, również nam to świetnie zakonserwuje. Kolejnym składnikiem płynny ekstrakt chili. Jeśli takiego nie posiadacie, to po prostu możecie użyjcie sobie około trzydziestu gramów mielonego chili i wsypcie do tych jajek, jeśli ekstraktu płynnego nie posiadacie. Ja tego ekstraktu użyłem w ilości trzydziestu mililitrów, czyli sześćdziesiąt na dwa kilogramy. Następnie dosypałem sobie jeszcze dodatkowo dwie łyżeczki płatków chili. I teraz przechodzimy do aromatu. Tutaj też macie prawo wyboru, bo jeśli chcecie tą kulkę stonowaną, a używać będziemy dwóch rodzajów aromatów. Pierwszy to jest aromat krabowy oraz drugi jest to aromat truskawkowy. Jeśli chcecie zachować tą taką równowagę mniej więcej pół na pół, no to zastosujcie pięć mililitrów truskawki i pięć mililitrów kraba. Jeśli chcecie kulkę bardziej truskawkową niż krabową, bo przypominam, że mączka krabowa też tego charakterystycznego aromatu nam nada, no to zróbcie proporcję siedem do trzech, czyli siedem mililitrów truskawki, trzy mililitry kraba. A jeśli chcecie bardziej krabową, no to na przykład siedem mililitrów kraba i trzy mililitry truskawki. To wszystko oczywiście na jeden kilogram. Ja sobie dałem więcej truskawki, czyli na dwa kilogramy wlałem czternaście mililitrów truskawki i sześć mililitrów kraba, czyli w proporcjach siedem do trzech to zrobiłem i też ten krab jest wyczuwalny. Dosłodzić to sobie można dowolnym słodzikiem. Ja polecam tutaj N H D C. Użyłem go w ilości tylko jednego mililitra na dwa kilogramy, czyli wydajecie po prostu pół, więcej nie ma sensu go stosować. Całość dopełniłem odrobiną soli. dziesięć gramów maksymalnie na jeden kilogram wystarczy. Ja sobie dałem po prostu jedną łyżkę. Dosypujemy stopniowo miks i wyrabiamy ciasto. Ja robię to przy pomocy takiego mieszadła budowlanego i wiertarki. Pamiętajcie o jednej ważnej rzeczy, żeby tego ciasta też tak bardzo mocno na wysokich obrotach nie napowietrzać, bo gdy to zrobimy, to mogą te kulki nam wychodzić czasami pływające, jeśli za dużo tego powietrza, pęcherzyków powietrza w tym cieście zostanie. Dlatego jeśli tylko dojdziemy do odpowiedniej konsystencji mniej więcej już ciasta, to polecam później wyrobić przez kilka minut jeszcze dodatkowo to ciasto ręcznie. Ja tak zrobiłem i możemy zauważyć, że już jest takie fajne, plastyczne, elastyczne. Do całości podczas wyrabiania ciasta warto też dodać odrobinę oleju, co ułatwi nam rolowanie. Warto je sobie zapakować chociażby w foliową torebkę, odstawić na te dziesięć piętnaście minut. No i przystępujemy w kolejnym etapie do wyciskania wałków. Ciasto pakuję, wyciskam wałki, no i rolujemy nasze kulki. Ja sobie tutaj również zrobiłem to na elektrycznej rolownicy, żeby było po prostu szybciej.
Gdy tylko kule mamy urolowane, no to przystępujemy do ich parowania bądź gotowania. Ja te gotowałem standardowo, wrzucamy je do wrzącej wody. Po kilku minutach one wypływają na powierzchni i liczymy w zależności od średnicy około dwóch minut. Aby sprawdzić, czy taka kulka jest ugotowana w środku, bierzemy ją sobie do góry, spuszczamy z niewielkiej odległości na blat. Jeśli odbija się jak piłeczka taka ping-pongowa, mniej więcej kilka razy cyk, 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 no to już wiadomo, że kulka jest w pełni ugotowana. Można też ją przekroić i zobaczyć, czy nie jest surowa w środku. No i tak, moi drodzy, kulki mamy już gotowe. Teraz etap ostatni, który zrobiłem, a mianowicie zalałem je naszym boosterem, który za chwilę przygotujemy. Czyli biorę sobie, przesypuję świeżo co ugotowane kulki do wiadra, zalewam niewielką ilością boostera, chyba myślę, że tam około pięćdziesiąt mililitrów poszło na dwa kilogramy, czy sześćdziesiąt, jakoś tak. I zasypuję. I gdy te kulki dokładnie wymieszam w tym naszym boosterze, to jeszcze zewnętrznie delikatnie sobie je przypanierowałem, a wykorzystałem do tego celu mączkę Strawberry Spirit, dwie, trzy łyżki oraz dwie, trzy łyżki mączki krabowej. Wszystko mieszamy, zasypujemy nasze kulki, kulki również mieszamy i zostawiamy do wyschnięcia przez okres minimum czterdziestu ośmiu godzin. Ten proces możecie pominąć. Na łowiskach, gdzie macie bardzo dużą ilość drobnicy, płoci, sumika karłowatego, nie polecam panierować kulek, bo wiem, że one ładnie wyglądają, ale nie są to pożądane kulki właśnie w takich łowiskach, bo ta drobnica będzie robiła takie zamieszanie w tych kulkach, że może nam zestaw poplątać, a my nawet będziemy o tym nie wiedzieli. Kule się suszą i teraz możemy sobie zrobić taki ekonomiczny booster do ich zalewania. Wystarczy, że weźmiemy sobie bazę, a może to być gliceryna, syrop kukurydziany, syrop cukrowy. Baza do dipów i boosterów za grosze jest również na moim kanale. Link wrzucę Wam w opisie tego filmu. Dlatego przykładowo wlewamy sobie pół litra, w moim przypadku akurat była to gliceryna, do pojemnika. Do tego dorzucam sobie około pięćdziesiąt mililitrów ekstraktu z chili. Możemy dosypać dwie, trzy łyżki drożdży piwnych, dwie, trzy łyżki mączki krabowej, dwie, trzy łyżki e, chociażby tej mączki Strawberry Spirit. No i tutaj aromat. Aromat, tak jak mówiłem w przypadku kulek, może to być pięć mililitrów, e, w zupełności wystarczy. I tutaj można zastosować na przykład dwa i pół mililitra kraba, dwa i pół mililitra truskawki i dolewamy sobie właśnie do naszego pojemniczka. Ja dodatkowo dosypałem sobie łyżeczkę soli. Można tutaj też dodać chociażby łyżeczkę betainy, też nie zaszkodzi.
No i słodzika, w moim przypadku N H D C, też dosłownie kilka kropli. Całość mieszamy i tak naprawdę nasz ekonomiczny booster mamy gotowy. Kule gotowe, nasza zalewa również gotowa, więc twórzcie, łówcie te ryby na własnoręcznie wykonane przynęty, a ponieważ tutaj odpowiedź do kilku osób, gdzie zachęcam do dołączenia do grupy Morf Fishing Wędkarstwo na Facebooku. Możecie się tam dzielić swoimi przepisami, swoimi zdjęciami z rolowania kulek, ale też zadawać różnego rodzaju pytania. Wiele osób tworzy, tworzymy właśnie taką społeczność normalnych ludzi, nie jakichś tam zwariowanych osób, którzy z Was się będą śmiać. U nas czegoś takiego w grupie nie ma, dlatego dołączajcie do grupy Morf Fishing Wędkarstwo na Facebooku, gdzie pojawiają się wszystkie przepisy na kulki, doradzamy i tak dalej osobom szczególnie początkującym. A niedługo seria a la Citrus rusza. Będą kule, będą zalewy i wiele różnych składników, ponieważ niestety firma Nash kończy z produkcją kulek, dlatego wiele osób będzie poszukiwało alternatyw dla tych przynęt i na tym kanale one się pojawią, dlatego subskrybujcie. Dziękuję Wam za każdą subskrypcję. Pozdrawiam Was serdecznie, widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia.